Co to za bajzer? O Jezus.
Wstałaś wcześniej? No.
Tak, wcześniej.
Jestem w Kauflandzie i tutaj zawsze wisiały reklamy, ceny. Wszystko było zasłonięte, a teraz w tej chwili jest wszystko pozdejmowane i uważam, że jest dużo lepiej, bo jest lepiej wszystko widoczne. Tutaj po prostu była reklama, ceny każdego z produktów. Chciałem do pracy kupić sobie kawę, no i taką... Ja nie znam się na tych wszystkich innych kawach, które, które są. Akurat tutaj są chyba rozpuszczalne z tej strony. No ale widzę ładnie Nesca, Nescafe Frappe. Natomiast czytam składniki i w składnikach pierwszy to jest cukier. Dopiero później jest kawa rozpuszczalna jedenaście procent. To znaczy, że co, że tyle jest cukru? Praktycznie całe opakowanie to jest cukier. Ja mam to kupić za siedemnaście złotych. Zobacz, tutaj mam mleko świeże niby, wygląda świeże, obok jest takie. To jest za dwa czterdzieści dziewięć, ale jest pasteryzowane w wysokiej temperaturze. Dlatego to odrzucam, a wybieram za tą samą cenę, czy też dwa czterdzieści dziewięć, mleko poddane pasteryzacji w temperaturze siedemdziesięciu czterech stopni. S-, są dobre promocje na lody, chłopaki jeszcze te, takich nie testowali. Kupione są wszystkie rodzaje Big Milków, prawdopodobnie Grandy i jeszcze może coś wybiorę. Magnum? Nie, Magnum już testowali. No i bardzo ciężki mecz z liderem, wielokrotnym mistrzem Ligi Amatorskiej, przegrany pięć trzy. Najgorsze jest to, że miało być jeszcze dwóch chłopaków na zmianę, a graliśmy bez zmiany, czyli z trudnym przeciwnikiem i jeszcze bez zmiany. Przegraliśmy pięć trzy, ale ach, żałuję, że nie było po prostu dwóch, trzech osób na zmianę. Byłoby zupełnie inaczej. A miało być. Zobacz, jak to jest. No. Ktoś pisze, że, że będzie, a później przychodzi, że go nie ma. A to, to mnie bardzo wkurza. To jest jedna z rzeczy, która mnie strasznie wkurza.
To ja. A ty co robisz? Sprzątasz?
No a, a co? Siedzę.
No dobrze.
Dwa okna przetarłam.
Mama nie chce, żeby ją pokazywać, jest w pracy u mnie, pomaga mi sprzątać, ale chce być anonimowa. Bo teraz dziś... A skąd masz takie piękne ten? Co to jest?
Sukienkę. Sukienka. Z dożynek.
Piękna. Z dożynek? Z których? siedemdziesiątego szóstego?
Nie, w Piotrkowie Trybunalskim w którym roku były dożynki?
A z którego roku? siedem siedem był. Nie, siedemdziesiąty dziewiąty w Piotrkowie był.
No, dokładnie.
No i co, posprzątane, bo zaraz tutaj, wiesz, muszę sprawdzić. Test białej rękawiczki.
No przepraszam bardzo, ale na taką powierzchnię, żeby zajrzeć, w, no i tak nie w każdy kącik zajrzałam, ale przepraszam, proszę mi nie przeszkadzać.
Dłużej. Okej, spada. Jeszcze sprzątasz? Co? Końcówkę?
E, tak, ale...
A teraz test białej <laughs> rękawiczki. Nie, jest wszystko ok. Wszystko jest ok. Gdyby nie mama, to bym zarósł tutaj brudem. No ale tak to już jest. Żona się zajmuje domem, a tutaj w pracy mi mama pomaga. Samemu mi jako facetowi jest ciężko. Nie no, to wszystko ogarnąć i tak dalej, pracować, nagrywać te vlogi. Także czasami kobieca ręka jest tutaj wskazana i potrzebna.
Ze spuszczoną głową powoli idzie Mazurowa ze swojej damskiej niewoli.
Czy roli, z damskiej roli.
Roli.
Z damskiej roli.
Trzymaj się, synu.
No dzięki, na razie.
Cześć.
No hej, cześć, pa.
Pa. Tylko jutro z chłopcami proszę iść do studia.
Okej. Będę.
No, cześć.
Na razie, pa. To jest łódzka firma, ale naprawdę ta kampania mi się podoba. Modele. To na pewno nie są Polacy, to ta sesja musiała być zrealizowana gdzieś za granicą. Naprawdę jest fajnie, okej. Podoba mi się. Może nie ma nic niby specjalnego, ale mnie się podoba. No dobra, no i teraz ciekawostki. Greenpoint, polska firma. Kiosk, Polska. Wojas, Polska. To nie, to nie jest polskie. Krop, Polska. A i tutaj Empik. No i tutaj Triumph też nie polski.
Mogę nim potrząsnąć? Natomiast twój stary?
Obiektyw?
Tak?
Aha.
Czyli mogę to rozwalić?
Tak, oczywiście, że możesz rozwalić, no.
Serio? Serio?
Aha. Nie no, tam jest obiektyw, żeby ci nie wypadł, no.
To mówię, że mogę.
cztery tysiące tamten kosztował.
Ale przecież i tak jest stary.
No to, nie no, stary to znaczy, że co? Że, mo że można robić, co się chce?
Ale i tak przecież nikt. Bo chcę sobie jeździć w nim.
Ty chcesz jeździć? Dobra, dawaj. Ale ten, mały. Czy duży? Wchodź, chodź. Będziesz prowadzić.
Chodzić? Okej, mogę?
Nie.
O, o, tata.
No. A bo to jest...
Ej, to jest jeden, nie, to jest jeden.
Pokaż, bo dostajesz jeden gratis. I dlatego.
Bierzemy to. Mam trzy paczki, czyli tam jest w środku sześć. Sześć razy trzy to
<laughs> sześć razy trzy.
osiemnaście. Ha, widzę, jaki jestem dobry.
dwadzieścia dziewięć razy dwa. Właśnie wyszedłem z Miłoszem, żeby <laughs> odetchnął, bo od chyba...
Tato, zamknij się.
Ile siedzimy? cztery godziny? Chyba cztery godziny nad matematyką. I, i postanowiliśmy, że...
Co? Znowu to było cały dzień. Od dziesiątej do tej godziny.
Że tak długo siedziałeś cały dzień?
Ehe.
No i posta- postanowiłem go wyrwać z domu, żeby wyszedł, żeby nabrał świeżego powietrza. I przy okazji poszliśmy właśnie odebrać obiektyw, bo przyszedł obiektyw do Euro A G D i odebraliśmy go i tak to on wygląda. Jedna z osób napisała mi, że trzęsie się bardzo ekran. Mam nadzieję, że teraz tak sobie spoglądam z boku, że nie jest już tak, tak nie trzęsie, bo ten obiektyw ma stabilizację. Tak, stabilizacja jest włączona i mam nadzieję, że przez to szybciej się przejdę, że przez to jest dużo, e, dużo lepiej.
Ej, mo mogę coś powiedzieć? Nie wkurzysz się?
Nie.
Ej, patrzcie, co mam. Jedna paczka. I dwa w gratisie.
Je, znaczy jedna w gratisie.
No, ale ty tego nie zjesz.
Nie sepleń.
A ty tego nie zjesz.
Nie.
<laughs> Cała dla mnie. <laughs> Patrz. Jakie są ulubione chipsy hydraulika? Crunch chips. To jest fajne.
Kran.
Kup mnie.
A ja dopiero teraz zajarzyłem. Kran. <laughs> Kran chips. Od kranu. Jakie są najlepsze chipsy hydraulika?
Tak kupmy Wedela, proszę.
Kran chips. Wedla. Nie.
No.
A mogę pić? Mogę?
Piwo czy możesz pić?
No. To jest ten sam organizm.
Ale jak ten sam organizm? Ty masz inny niż ja.
Ja. <laughs> Czyli że gdy będę starszy, to będę miał inny? Jak to?
Mniej odporny na alkohol. Ale wiesz co, zastanawiam się w swoich blogach czy vlogach, bo czasami jak piję jakieś tam piwo nowe, to chciałbym pokazywać, ale zastanawiam się, czy to robić, no bo...
Nie, bo to oglądają dzieci, geniusz.
Ale właśnie jestem ciekaw, czy tylko dzieci, czy jednak starsi też.
Weźcie ten. Transips. Mucha tak głupia.
No właśnie, a co sądzisz o tym, żeby... Nie, nie chcę tak robić. Mocny tak robi, że testuje w różne piwa. I ja też bym chciał przetestować, ale, ale jednak skoro dzieci mnie też oglądają, to nie. Tak nie będę robić, a chciałbym.
No ja oglądam mocnego.
Oglądasz?
Tak.
Tak?
On to kurde wszystko wy wywala za siebie tam.
Mocny?
No.
A. dwadzieścia dziewięć razy cztery.
No czekaj, no.
Nie, zobaczymy jak tutaj, sprawdzę jak nagrywa. W takich ciemnościach. Teraz czas pozdrowień. Misiako, panie Mazur, długo nie oglądałem filmów, ale dzięki panom filmom zacząłem bardziej nagrywać. Dzięki za oglądanie i mobilizuj się do częstszego nagrywania, bo rozumiem, że chcesz nagrywać. Ups, sorry. Misiako, jeszcze raz pozdrowienia, dzięki za oglądanie i komentuj również w następnych odcinkach. Jan Marek, pozdrów mnie. Proszę, lajkuję każdy film. Marek, oprócz lajkowania, jeszcze właśnie trzeba pisać komentarze, tak jak teraz. I na zachętę dostajesz właśnie pozdrowienie ode mnie i dzięki za oglądanie jeszcze raz i komentuj filmy. filmy. Oczywiście lajkuj też. A jeżeli ty chcesz, żebym cię pozdrowił, napisz właśnie w tym filmie, w komentarzu, żebym cię pozdrowił. I podaj powód, dla którego mam cię pozdrowić. Trzymaj się, cześć. Do jutra. Na razie, hej.